Nie, nie opuszczamy. Kamera działa. Zapraszam. Powolutku są strony schodki.
Dobra, my tu zaczekamy, my nie wchodzimy.
Poczekamy na kolegę
Ale
Dobra, dobra, daj
jest trochę niebezpiecznie.
I tak, teraz tak, zasada jest pierwsza, nie rozłączamy się, tak? Idziemy w grupie, ty prowadzisz.
Mama bierze kamerę.
Zapraszam. No, jest zadymienie. Powolutku idziemy. Pier- po lewej jest takie pomieszczenie. Po lewej jest pomieszczenie, które musimy pierw skontrolować, czy nie ma tam jakiegoś człowieka.
Musisz kontrolować Marcin, po lewej.
Kontrola.
Tak? Musisz wejść do środka, wiesz? Wejść do środka.
Chodź na ten.
No. I co, mamy kogoś?
To jest... Jest tutaj ktoś?
Znalazłeś kogoś?
Marcin?
No patrz, jak teraz najedziesz na rodziców kamerą, to kogo zobaczysz?
Mhm. Spróbuj na nas.
Widzisz?
Na mnie najeźdź.
Albo na tatę, wejdź na jeźdźca.
Na, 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 tam, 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 tam.
Jest takie czerwone, tak?
Widać?
Im bardziej czerwony, to jest tam ciepły punkt taki.
A tutaj jest zielony, czerwony.
No, zielony to jest akurat na koszulkę, tak?
Popatrz na ręce, jakie ma.
Na ręce zobacz.
A jakie ma ręce?
Jest czerwony, tak? No ale dobra, czyli wiemy, kogo mamy szukać. Trzymamy się oczywiście w grupie. Ty nas prowadzisz.
Trzymaj mnie.
I zobaczymy, czy szukamy strażaka. Gdzie jest strażak w tym zadymieniu?
Zadymienie.
Tak mniej więcej wygląda w czasie pożaru, tak? No, szukamy, szukamy. Mamy gdzieś strażaka, widzimy?
Widzisz kogoś?
Nie ma, jeszcze przechodzimy dalej. Jest tam jakieś pomieszczenie, tak? To prowadź nas.
Idziesz Marcin prosto.
Uważamy na główkę. I jak tam? I staramy się zawsze chodzić przy ścianach właśnie, tak? Tylko proszę uważać na główkę.
Aha.
Troszkę schyleni.
Dobra.
No. Staramy się chodzić przy ścianach, żebyśmy też nie, nie zgubili się później.
Przy ścianie tutaj. Przy ścianie. Aha. Tu jest rura.
No to idziemy chyba w lewo dalej, tak? Odbijamy.
Dobra, to już jest mur. Odbijamy.
To ja trochę wiem gdzie.
No. Nie ma ten.
Punkt odniesienia.
Tak. Sprawdź, czy wszyscy są z swojej grupy. Odwróć się, zobacz, czy wszyscy są.
Jesteśmy wszyscy? Marcin, damy.
Policz wszystkich. Mamy wszystkich?
Tak?
A teraz zobacz, jak sobie najedziesz tym, to pokażę Ci temperaturę. Jak trafisz na, na czerwone, naceluj. Tak? I tutaj masz na dole, jaka jest temperatura. No.
Ile?
No.
osiemdziesiąt.
Naceluj jeszcze raz.
Ile jest?
Zbigniew jesteś? Mhm. Ja Cię nie widzę.
Ale ja tak mógł?
Pokaż się.
osiemdziesiąt osiem stopni Celsjusza.
A teraz patrz, jak nacelujesz tam w róg, gdzieś naceluj tam gdzieś, zobacz tam gdzieś jest.
Mamo,
Mhm.
Zobaczysz gdzieś człowieka?
rozpiło mi się.
Szukaj pana, widzisz? Co tam jest?
No tu widzę.
Jest strażak jest, no.
Strażak chyba.
I odnaleźliśmy w takim ten. I dzięki temu możemy ewakuować go z zagrożenia, tak?
A.
Normalnie go nie widzimy.
Mhm.
Widzisz? Tomuś.
No.
Normalnie nie widzę.
Widzisz teraz tam kogoś?
Pokaż
Nie widzę, nie
Nie, a popatrz, a na
pana, no.
widzę.
ekranie jest.
Tak.
Czyli musi tam stać pan.
A daj dym troszkę.
O, macha nam.
No macha nam.
Zobaczyli.
<laughs>
A tutaj jest dym produkowany.
A.
Widzisz, jak dy dymi? No, patrz, jak zadymiło ten.
Fajny to jest.
Patrzymy i nie widzimy. Tyle jest dymu.
Mhm.
Maciej, w tej kamerze.
To co, ratujemy, nie?
To ratujemy?
Tak, czyli ewakuujemy
A będę ja też
Musimy
pana i
mógł?
wyciągnąć.
Bo tak się będziemy, będziemy przyglądać, przyglądać.
możemy wracać do wyjścia, tak? Ale jak, jaka zasada jest wyjścia? Też przy ścianie prowadzimy, tak?
Żeby nie zaczęło.
Tam nie wchodzimy, bo tam już jest ściana i można się potknąć, ale możemy wychodzić, tak? I, więc prowadź grupę nas ku wyjściu.